Czy sztuczna inteligencja może zastąpić człowieka? Jak wygląda sytuacja na rynku pracy ze sztuczną inteligencją? Przede wszystkim sztuczna inteligencja w ostatnim czasie bardzo szybko się rozwija. Wykonuje coraz więcej prostych zadań, co może zastąpić człowieka. Zatem jakie czynności może wykonywać na dzień dzisiejszy sztuczna inteligencja? Prace, które są powtarzalne i nie wymagają dużo kreatywnego myślenia, są najłatwiejsze do zastąpienia. AI dobrze analizuje pobrane dane i na podstawie nich się uczy, ale nie potrafi wymyślać nowych rzeczy. Jakie zawody teraz są najbardziej zagrożone? Jak wspominaliśmy, sztuczna inteligencja dobrze sobie radzi, wykonując czynności, które wykonuje się zazwyczaj według schematu. Łatwych do zastąpienia zawodów jest oczywiście dużo więcej, ale macie tutaj parę przykładów. Produkcja i montaż, magazynierzy, pracownicy zdalnej obsługi klienta, pracownicy ochronu, zwłaszcza monitoringu. Powstają coraz to nowsze systemy bezpieczeństwa. Analitycy danych czy statystycy i tym podobne. Jak AI może pomóc nam w codziennej pracy? To idealny materiał na asystenta wirtualnego, który będzie zarządzał naszymi kalendarzami, odpowiadał na proste pytania i organizował harmonogram. A co wy na to, żeby kierowcy samochodów nie byli potrzebni? W przyszłości być może AI zastąpi kierowców, gdy powstaną samochody z autopilotem. Istnieją już takie systemy, ale nadal muszą być nadzorowane przez człowieka. Aby dowiedzieć się więcej o sztucznej inteligencji, możecie zaobserwować nas na TikToku i zasubskrybować naszego YouTube'a.